Sportowcy wiejscy na start!
Zrzeszenie Ludowe Zespoły Sportowe to piękna karta w dziejach polskiego sportu. W tym roku minęło 67 lat od momentu, kiedy w Czarnowąsach na Opolszczyźnie powstał pierwszy Ludowy Klub Sportowy. Przez ten czas sportowcy wywodzący się z ludowych zespołów sportowych zdobyli kilkaset medali w Mistrzostwach Świata i Europy oraz w Igrzyskach Olimpijskich. Od 16 lat Rada Główna Krajowego Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe podsumowuje osiągnięcia klubów i całego zrzeszenia w sporcie młodzieżowym. Trzeba przyznać, że ten dorobek z roku na rok jest coraz większy. Świadczy to o potędze ludowych zespołów sportowych oraz znakomitej pracy trenerów, szkoleniowców i działaczy.
Nie był to wbrew pozorom ani lekki, ani łatwy rok, ze względu na różne przeobrażenia, które polskiemu sportowi i nie tylko towarzyszyły. Ale wbrew tym obawom sam jestem mile zaskoczony końcowym wynikiem, który dzisiaj tu w tym podsumowaniu za chwilę będziemy wszystkim działaczom, szefom klubów prezentować. Sądzę, że możemy być dumni, mimo że nie jesteśmy najbardziej kochanym zrzeszeniem czy stowarzyszeniem sportowym w Rzeczypospolitej, powiedzieć tak. Po pierwsze, 1/4, prawie 1/4 całego dorobku punktowego, bo to jest prawie 23%, w sporcie młodzieżowym, tym najbardziej wymiernym, dającym się policzyć punktowo w Mistrzostwach Polski i nie tylko, to dorobek klubów LZS-owskich. Proszę mi pokazać inne stowarzyszenie, które się może czymś takim pochwalić. Powtarzam, mimo trudnego roku. Po drugie, prawie dwukrotny od początku, kiedy uczestniczymy w tej klasyfikacji, czyli od 1998 roku, wzrost klubów punktujących w tym sporcie. Mamy ich 716. To jest dwa razy tyle, co było na początku, 364 15 lat temu. Jeśli chodzi o dyscypliny, to kolejna informacja, którą warto ciągle powtarzać. Na 70 dyscyplin sportowych klasyfikowanych w polskim sporcie młodzieżowym ludowe zespoły sportowe obsadzają 57 punktujących. 57. To już nie tylko te tradycyjne, z którymi nas się z reguły kojarzy, o czym za moment, ale wszystkie te, które jakby odpowiadają na współczesne zapotrzebowanie młodych ludzi również na wsi. O często dziwnych nazwach, czasem niszowe, ale też potrzebne.
I wreszcie te, które są okrętem flagowym ludowych zespołów sportowych. Jak za chwilę będę tutaj prezentował, 80, 70, 60, 50% całego dorobku punktowego w danych dyscyplinach sportowych to są kluby LZS-owskie. Od zapasów poczynając, na kolarstwie, lekkiej atletyce, tenisie stołowym, podnoszeniu ciężarów itd., itd. Blisko 10 dyscyplin, które stanowi połowę całego dorobku sportu młodzieżowego w Rzeczypospolitej. To jest najkrótsza odpowiedź na pytanie, czy jesteśmy potrzebni i czy warto na nas stawiać w obliczu kolejnej próby nowelizacji ustawy o sporcie. Wreszcie kolejna kwestia to liczba LZS-owskich klubów tam najniżej, ale równocześnie w Polsce klasyfikowanych gmin i powiatów, w naszych i wreszcie województw, również w systemach patrzenia na rozwój sportu młodzieżowego. Gdyby nie LZS-y, to często byłoby tak, że w danym województwie byłby problem z uzbieraniem określonej przyzwoitej liczby gmin, powiatów, które punktują w dorobku młodzieżowym. Dam przykład dwóch województw. 100% wszystkich powiatów w Polsce, Opolszczyzna i Zachodniopomorskie, również to kluby LZS-owskie. 60-70% gmin, które uczestniczy w dorobku punktowym sportu młodzieżowego, to udział klubów LZS-owskich. A więc jesteśmy mocni również tam, na dole. I cieszę się, że właśnie samorządowcy gminni i powiatowi chcą, widzą i potrafią z nami współpracować i wspierać. Jeśli chodzi o sport na poziomie wojewódzkim, dorobek punktowy ludowych zespołów sportowych u panów marszałków, co jest później podstawą do ewentualnego dzielenia pieniędzy, jest prawie od 60% w województwie lubelskim, prawie 30% w zachodniopomorskim, żebyśmy tak tylko po przekątnej Rzeczypospolitej popatrzyli. W wielu przypadkach od 15 do właśnie 20, 30, 40%. A więc mamy powody, dla którego głowę możemy nosić wysoko, ale równocześnie upominać się jakby o nasze miejsce i rolę, co teraz w rozwiązaniach z polskimi związkami sportowymi no może być dla nas pewnym kłopotem. Stąd chcemy daleko idącej współpracy, współdziałania z polskimi związkami sportowymi dla dobra jednej kwestii, że ten talent gdzieś musi się pojawić, ktoś go musi znaleźć, trochę oszlifować i oddać profesjonalistom. Stwierdzenie, że gdyby nie było braci Zielińskich, gdyby nie było Fajdka, Sofii Ennaoui, to by nie było Tarpana Mrocza, Agrosu Zamość czy Lubusza Słubice. Ja tylko te trzy wymienię. Myślę, że jest niesłuszną tezą, wręcz odwrotnie. Gdyby nie było Tarpana Mrocza, to być może nikt by nie znalazł Zielińskich, nie znalazłby Fajdka, nie znalazłby tej małej Sandry, która jest pełną nadzieją olimpijską w biegach, mieszkającą na co dzień w Małych Lipianach w dalekim województwie zachodniopomorskim. To tylko takie drobne przykłady, żeby nikomu tutaj nie ujmować.
Godne zauważenia przy tegorocznym podsumowaniu, a w przededniu kolejnych zmian w polskim sporcie, czego LZS-om, rozważnym decyzjom nowego ministra sportu i jego doradców, bo nasze miejsce jest również przy okrągłym stole polskiego sportu, Polskiego Komitetu Olimpijskiego, które jak na razie, muszę to powiedzieć, dla nas zabrakło, w komisji tegoż okrągłego stołu do spraw strategii polskiego sportu, czy w każdych decyzjach ważnych, które dotyczą blisko 250 tysięcy członków, prawie 15 tysięcy klubów. Chyba że tego nie chcemy. My, LZS-owcy, tego chcemy, bo wiemy, że w tych środowiskach wiejskich, małomiasteczkowych, ale i w dużych miastach. Podlasie Białystok to przecież klub w dużym mieście, ale grupujący cenną młodzież właśnie z tych ościennych, małych często miejscowości, istnieć na polskiej mapie sportu. Jasne, że my nie mamy ambicji, w których sport seniorowski byłby w ogóle podstawą. My jesteśmy od upowszechniania sportu, od szukania tych talentów, od promocji sportu, a liczba olimpijczyków Rzeczypospolitej w powojennej historii jest wystarczającym argumentem, że te diamenty były znalezione. Po pierwsze, na czas, w odpowiedni sposób przygotowane i przekazane dalej. I niech tak zostanie, z wzajemnym poczuciem własnej wartości. I to dedykuję u progu nowego roku wszystkim włodarzom i decydentom polskiego sportu.
W sobotę 14 grudnia w siedzibie NOT-u w Warszawie podsumowano rok 2013. Wszystkich pozdrowił przewodniczący Rady Głównej Krajowego Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe Władysław Kosiniak-Kamysz.
Bardzo dziękuję za możliwość spotkania. Po raz kolejny podsumowujemy rok działalności ludowych zespołów sportowych, tych wyników w sporcie wyczynowym, w rekreacji, w upowszechnianiu sportu, w sporcie młodzieżowym szczególnie. Za te wszystkie wydarzenia, za te emocje, które wy jako animatorzy, jako zawodnicy dostarczyliście nam w tym roku. Ogromnie serdecznie dziękuję. Nie ma sportu polskiego bez sportu ludowych zespołów sportowych, bez sportu wiejskiego, małomiasteczkowego, sportu lokalnego. To jest to miejsce w Polsce, gdzie tworzy się kultura fizyczna, tworzy się zapał do sportu, do wychowania właśnie w takim duchu rywalizacji, ale pozytywnej, rywalizacji nastawionej na konkurowanie, ale też czerpania z radości samego udziału. I ta idea zawsze ludowym zespołom sportowym przyświecała. Serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy każdego dnia z częstymi trudnościami, czasem z Nieprzespanymi nocami tworzą ten sport ludowy, bo to wy jesteście w tym wszystkim najważniejsi. Są dobre efekty tego roku, są Mistrzostwa Świata, medale, złote, najwyższe laury. Są też te wielkie emocje, które towarzyszą. Przed nami Igrzyska Olimpijskie, na które niezwykle liczymy. Sport zimowy to też sport wyrastający z klubów ludowych i tych reprezentantów na Igrzyskach Olimpijskich nie zabraknie również z LZS. Mam nadzieję, że to, co się udało i to, jaką pozycję osiągnęliśmy w sporcie młodzieżowym, że dziś większość punktów, które są w tej rywalizacji przyznawanych, należy do LZS-ów i są takie dziedziny i dyscypliny, w których bez LZS-ów tak naprawdę nie ma polskiego sportu. Wam wszystkim, waszym podopiecznym, laureatom, zwycięzcom, uczestnikom, tym wszystkim, którzy na każdym etapie tworzą rodzinę ludowych zespołów sportowych, dziękuję i przechodzimy zaraz do nagradzania tych najlepszych. Wszystkiego dobrego i proszę o więcej w przyszłym roku. Dziękuję bardzo.
Doroczną galę sportu prowadził długoletni wiceprzewodniczący Rady Głównej Krajowego Zrzeszenia LZS Stanisław Kopeć.
Rozpoczynamy od klubów, które są wiodące nie od wczoraj, których wyniki możemy obserwować na co dzień i widzieć je nie tylko u siebie, w województwach, powiatach, ale również na arenach sportowych świata, Igrzyskach Olimpijskich, Mistrzostwach Świata, Europy czy wreszcie kraju. Rozpoczynamy od tych dyscyplin, które w tegorocznej klasyfikacji zajęły pierwsze 9 miejsc, zdobywając największy punktowy dorobek możliwy do uzyskania w skali i zrzeszenia, ale również często kraju. Jakżeżby nie zacząć od królowej sportu? Lekka atletyka, miejsce pierwsze. Podlasie Białystok. Obawiam się, że Państwa nie zaskoczyłem. 790, prawie 6 punktów. Na miejscu drugim ZLKL Zielona Góra. 254 punkty. I na trzecim Agros Zamość, nie chcę powiedzieć z fajtkiem na czele, 222 punkty.
Na miejscu drugim kolarstwo 4366 punktów. Najlepsze kluby to ALKS Stal Grudziądz, Klub Kolarski Ziemia Darłowska i UKS Jedynka Limaro Kórnik.
Tych sukcesów jest wiele, długo by mówić. Na pewno najważniejsze sukcesy to wicemistrzostwo świata w sprincie drużynowym naszej zawodniczki, Mistrzostwo Europy także w tej samej konkurencji, inne medale Mistrzostw Europy na torze. Jest tych sukcesów wiele, ale no, przede wszystkim corocznie szkolimy i dajemy do kadr narodowych kilka dobrych zawodniczek i cały czas to szkolenie jest prowadzone od kategorii młodziczki do praktycznie do młodzieżowca i no cały czas szkolimy. Staramy się to robić jak najlepiej.
Na trzecim miejscu podnoszenie ciężarów 2433 punkty. To ponad 69% całego dorobku w tej dyscyplinie sportu. Najlepsze kluby to Mazowia Ciechanów, WLKS Siedlce i Ganie Nowe i LKS Dobryszyce, województwo łódzkie.
Wszystkiego dobrego, gratuluję.
Przewinęło się setki młodych trenerami są Marek Sarmaciński, Wojciech Grycek, ale dla ciekawości powiem, że nominalna zawodniczką tego klubu
Na czwartym miejscu łucznictwo 1797 punktów. To ponad 70% udziału w rynku. Najlepsze kluby to LKS Łucznik Żywiec, Obuwnik Prudnik i GLKS Unia Pielgrzymka, województwo dolnośląskie.
Wiktor Patryas, Igrzyska Paraolimpijskie w ubiegłym roku w Londynie.
Na piątym miejscu zapasy kobiet 1700 punktów, czyli 82% dorobku całej dyscypliny sportu. Najlepsze kluby to MKS Cement Gryf Chełm, WLKS Siedlce i Ganie Nowe i KS Sobieski Poznań. Nagrodę dla klubu z Chełma Lubelskiego odebrał mistrz świata w zapasach Dariusz Jabłoński. Na szóstym miejscu zapasy wolne 1658 punktów. Stanowi to 66% udziału w rynku. Najlepsze kluby to LKS Mazowsze Teresin, AKS Białogard i Ceramik Krotoszyn.
Łuczniczki z Katarzyną Klatą na medalistką Igrzysk Olimpijskich w Atlancie.
Na siódmym miejscu zapasy klasyczne 1451 punktów i prawie 58% udziału w rynku. Najlepsze kluby to AKS Piotrków Trybunalski, nagrodę odebrał wicemistrz olimpijski Piotr Stępień, GKS Kartuzja Kartuzy i KS Sobieski Poznań. Na ósmym miejscu tenis stołowy 1075 punktów, czyli 40% udziału w rynku. Najlepsze kluby to GLKS Nadarzyn, Lux Warmia Lidzbark Warmiński i LKS Odra Głoska.
Klaudia Guzińska, asy atutowe klubu. Sukcesy w każdej dyscyplinie nie były możliwe, gdyby nie sponsorzy.
Na dziewiątym miejscu narciarstwo klasyczne 999 punktów, co stanowi 38% całego dorobku tej dyscypliny.
Mam nadzieję też do przekazania, panie, wszystkiego dobrego.
Najlepsze kluby to Wisła Ustronianka, LKS Poroniec i LKS Witów Mszana Dolna.
To jest duże wydarzenie, że te kluby na wsiach, w małych ośrodkach, w małych gminach dają nam mistrzów, mistrzów świata, mistrzów olimpijskich. Liczymy ogromnie na występy naszych zawodników i zawodniczek na olimpiadzie zimowej, bo to jest to wyzwanie na nowy rok. I dziękując dzisiaj trenerom, animatorom sportu, zawodnikom, organizatorom, tym, którzy również relacjonują te przedsięwzięcia, życzymy sobie, żeby kolejny rok był przynajmniej tak udany jak ten. Liczymy bardzo na te sporty zimowe, liczymy na występy naszych zawodników. To jest zawsze wielka sprawa, podsumować coś i nakreślić sobie plany na przyszłość, bo sport to nie jest tylko aktywność fizyczna, to jest też kultura fizyczna, czyli dużo szersze pojęcie, to jest rozwój taki społeczny, osobowy, to jest integracja społeczna, bo pamiętajmy o sporcie osób niepełnosprawnych, który jest ważnym elementem. Zachłysnęliśmy się i bardzo dobrze tym po olimpiadzie w Londynie, ale to nie może być jednorazowe. Pamiętajmy o tych osobach niepełnosprawnych, które też robią piękne rzeczy w sporcie i animują, i grają, i współzawodniczą. Tak więc wszystkim, którzy tworzą ludowe zespoły sportowe, którzy tworzą sport wiejski, małomiasteczkowy, ten na prowincji, ten w Polsce lokalnej, wszystkiego dobrego na nowy rok i samych sukcesów.
Panie i panowie, szanowni państwo, kolej na dyscypliny pojedyncze w dzisiejszej klasyfikacji. Państwo wiedzą, jakie były reguły i zasady takiego klasyfikowania. Jest ich 25. Wobec tego proponuję po pierwsze, abyśmy się w układzie 4 razy po 6, jest wystarczająco dużo miejsca, zmieścili. Sumo 65,43 punkta, KS Agros Zamość. Taekwondo olimpijskie ULKS Borne Sulinowo Zachodniopomorskie 24 punkty. Taekwondo ITF prawie 30 punktów, KS Dragon Janów Śląski. Badminton UKS Hubal Białystok. Przenieśliśmy się już z Opolszczyzny do Białegostoku. 40 prawie 2 punkty. Szachy MUKS Stoczek 45 Białystok 29,56. Przypomnę, Białystok to Podlasie. Piłka nożna kobiet Jakby ktoś zapomniał, to oczywiście Medyk Konin. Wielkopolska 177 punktów. 1/3 polskiej piłki nożnej to kluby LZS-owskie Pani. Szanowni Państwo, kolejne 6 dyscyplin. No i oczywiście ze względu na kajakarstwo również poproszę pana dyrektora Królika, no bo tak po znajomości. Kajakarstwo klasyczne, MKS Piast Człuchów. 106, przepraszam, 105,5 punkta Pomorskie. Biatlon 20,5 punkta, BLKS Żywiec Śląskie 263,6. Boks, mam nadzieję, koleżanko Heleno, że się nie pomylę. Kielecki Klub Bokserski Raś Kielce 104 punkty. Sporty saneczkowe 42% całego udziału UKS Nowiny Wielkie. Unihokej MLUKS, czyli Międzyszkolny Ludowy Uczniowski Klub Sportowy Jedynka Trzebiatów. Pomorskie 70 punktów. Znaczy zachodniopomorskie, przepraszam. I hokej na trawie mężczyzn 42%, 42,32 dokładnie. LKS Gąsawa na tej liście figuruje od dawna. Kolejny do wyróżnienia kajak polo UKS Tanew Księżpol Lubelskie. Piłka ręczna mężczyzn MKS Padwa, pięknie brzmi, Zamość 73,37 punkta Lubelskie. Kajakarstwo slalomowe 27, prawie 28% udziału. LKK oczywiście Drzewica, to zupełnie zrozumiałe, 103 punkty. Piłka siatkowa kobiet, niecałe 9% udziału. MKS Świdnica 43,82 punkta, Dolnośląskie. Piłka ręczna kobiet, WUKS, czyli Międzyszkolny Uczniowski Klub Sportowy Koźmin Wielkopolski, 30 punktów. Wielkopolska i sporty wrotkarskie, Tuks, Roztocze, Tomaszów Lubelski. I ostatnia grupa w tej serii. Zapraszam SKJ Sopot Jeździectwo, 24 punkty pomorskie. Łyżwy krótkie, Warmińsko-Mazurski Klub Sportowy Olsztyn, 126 punktów, 11% udział. Piłka nożna mężczyzn, PLUKS Pomologia Pruszków przez U zamknięte.
Co my mamy? Piłka nożna. Strzelectwo.
Oczywiście opolskie, 29 punktów.
Oddaję. Czy ktoś jest piłka nożna?
Strzelectwo sportowe KS Społem Łódź, 138 punktów. Żeglarstwo WKZ Wolsztyn, 77 punktów Wielkopolska. Łyżwiarstwo szybkie LKS Poroniec Poronin, 93 punkty. I kończy tą grupę 25 klubów najlepszych w swoich kategoriach sportu. Koszykówka kobiet MLKS Rzeszów 84,56, Podkarpackie.
Myślę, że to dzisiejsze spotkanie w sposób wyraźny pokazuje, jaka jest siła, jak istotna jest rola Zrzeszenia LZS w sukcesach polskiego sportu. Warto tutaj podkreślić również rolę w upowszechnianiu aktywności fizycznej i sportu w środowiskach wiejskich. Myślę, że Państwu nie zabraknie tej siły i dynamiki w latach następnych, aby te sukcesy były jeszcze większe. Chciałem życzyć wielu, wielu sukcesów w nowym roku i wszystkiego dobrego na święta Bożego Narodzenia.
W drugiej części uroczystości nagrodzono wszystkie województwa.
Miejsce 16. Podkarpackie 683,59.
Serdecznie gratuluję.
Miejsce 15. Świętokrzyskie 964,06. Miejsce 14. Pomorskie 1233,08 punkta. Miejsce 13. Opolskie 1258.
Serdecznie gratuluję.
Małopolskie 1289. I miejsce kolejne to jest 11. Lubuskie 1703. Miejsce 10.
Warmińsko-Mazurskie, serdecznie gratuluję.
Warmińsko-Mazurskie 1804.
Przyjmij ten puchar. O, jest trener, zawodnik.
I miejsce 9.
Serdecznie gratuluję.
Łódzkie 1971.
Wszystkiego dobrego, gratulacje.
Gratulujemy tej grupie 8 województw od miejsca 9 do 16. Na miejscu ósmym Zachodniopomorskie 2115,34.
Serdecznie gratuluję.
Miejsce siódme Kujawsko-Pomorskie 2364, prawie 65. Miejsce szóste Śląskie 2430,66. Na miejscu piątym Podlaskie 2445,5 punkta. Miejsce czwarte Dolnośląskie 2626 punktów. Medal brązowy w tej klasyfikacji, miejsce trzecie Mazowsze, Mazowieckie 2716,97.
I tu z wielką przyjemnością dla Mazowsza awansowaliśmy do Tym bardziej. Wszystkiego dobrego. Józef, dla Ciebie wielką radością przyjmujesz najwyższe pozycje.
Medal srebrny województwo lubelskie 3732 punkty.
Krzysztof, no po raz kolejny najlepiej przyjmij ten puchar i gratulacje.
I jak na Wielkopolskę przystało, miejsce pierwsze ze znaczną przewagą 4202,84 Wielkopolska.
Wszystkiego dobrego.
Bardzo gorąco gratulujemy.
W kolejnej części podsumowano współzawodnictwo wojewódzkich zrzeszeń LZS na podstawie wyników uzyskanych w Mistrzostwach Ludowych Zespołów Sportowych.
Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnej klasyfikacji. Tym razem jest to klasyfikacja wojewódzkich zrzeszeń Ludowe Zespoły Sportowe w systemie Mistrzostw Krajowego Zrzeszenia LZS za rok 2013.
Na miejscu 16 Podkarpackie 64 punkty. Na miejscu 15 Małopolska 98 punktów. Miejsce 14 Województwo Śląskie 140,5 punktu. Miejsce 13 Województwo Świętokrzyskie 199 punktów. Miejsce 12 Województwo Opolskie 217 punktów. Miejsce 11 Województwo Pomorskie 318 punktów. Miejsce 10 Województwo Podlaskie 361 punktów.
I dla Warmii.
Miejsce 9 Województwo Warmińsko-Mazurskie 380,5 punktu.
Jest, jeszcze raz. No, to już gratulacje.
W tym roku już się nie powtórzy, więc fotka potrzeba. Szanowni Państwo, i laureaci miejsc od 8 do 1.
Miejsce 8 Lubuskie 487 punktów. Miejsce 7 Kujawsko-Pomorskie 565,5 punktu.
Gratulujemy jeszcze raz.
Miejsce 6 Dolnośląskie 602,5 punktu.
Piąte.
Miejsce 5 Łódzkie 604 punkty.
No, to wszystko zostaje w rodzinie. Wszystkiego dobrego.
Miejsce 4 Zachodniopomorskie 864 punkty. Miejsce trzecie Mazowieckie 879 punktów.
No. Nie, no to
Miejsce drugie Lubelskie 1029 punktów.
Wziął się do roboty.
A zwyciężyła w tej klasyfikacji Wielkopolska, która zdobyła 1455 punktów.
Ja to odrobię.
Krzysztof, no, bo to wyłączymy cię z klasyfikacji, jak tak dalej będzie.
Chyba tak. Chyba tak. Dla nas to nie niespodzianka, to jest efekt wieloletniej pracy wielu działaczy, wielu trenerów i przede wszystkim właściwej polityki w zakresie rozwoju sportu na terenie województwa wielkopolskiego. Elementem tej polityki są między innymi jedyne w Polsce umowy wieloletnie z Urzędem Marszałkowskim, który Wielkopolskie Zrzeszenie LZS traktuje jako partnera strategicznego i w ten sposób właśnie mu się za taką postawę odwdzięczamy.
Szanowni Państwo, powoli dobiega końca nasze dzisiejsze uroczyste spotkanie.
Pozwólcie, że w imieniu nas wszystkich, szefostwu resortu, w obliczu nowego ministra i nowych zadań, serdecznie podziękuję za rok miniony i wszystko, co było naszym wspólnym udziałem. Podziękuję wszystkim samorządowcom, od wojewódzkich marszałków poczynając, a na ostatnim, najmniejszym w sensie wielkości, nie w sensie znaczenia, wójcie gminy kończąc. Podziękuję serdecznie Prezydium, Radzie Głównej Krajowego Zrzeszenia, Głównej Komisji Rewizyjnej, ale przede wszystkim Wam, bo Wy tworzycie ten klimat tam na dole. Bez Was my tak naprawdę nie mamy ani potrzeby, ani sensu istnienia. To generalnie rzecz biorąc razem ten przepiękny, choć już nieco wiekowy, ale ciągle młody symbol ludowych zespołów sportowych znaczy wiele w naszej polskiej rzeczywistości. Panie i panowie, koleżanki i koledzy, drodzy przyjaciele, dobrych, spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, aby wszystkim w waszych rodzinach, przyjaciołom działo się dobrze, a nawet lepiej. I na nowy rok również wszystkiego dobrego. Pozwólcie, że od siebie Państwu pożyczę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.